Ewunia, szybciej do domu, zobacz, jak zimno, a ty przeziębiona. Co ty myślisz, że ja będę potem tylko herbatkę ci nosił?
Słoneczko, jeszcze słoneczko wyszło, myślałam, że trochę cieplej, ale to jest, zobacz, trochę śniegu spadło, to muszę trochę. Muszę się zahartować, co myślisz?
No ale ty jesteś przeziębiona i zobacz, co będzie potem.
No, będziesz mi przynosił herbatki, a nie tylko ja tobie.
No i co, potem tylko masaże będę musiał robić? No Ewunia.
No ja zaraz tylko poćwiczę trochę.
No to szybciej, szybciej i...
No, Muszę chyba z 5 minut pobyć na
i ten. Ale zobacz, jak zimno, ile śniegu.
No, ale śniegu to jest. No. O. No, ale muszę. Dobra, rzucę w ciebie gałką i idę do domu.
Jeszcze nie?
<laughs>
<laughs> Ja myślałem, że już.
Nie, o, co?
No ale ty, no to idź szybciutko.